Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Dobra. Trenerze, emocjonujący dzień za nami. Oczywiście trochę związany też z przyjazdem Maćka, późnym dosyć na stadion przez problemy na lotnisku. Jak ten dzień wyglądał z perspektywy trenera?
Bardzo nerwowy i bardzo stresujący. I ja tutaj mam takie gniazdko siwe na czubku głowy, więc pewnie dzisiaj jest trochę większe. Ale no Magic robił, co mógł, żeby do nas przyjechać, także dziękuję, Magic. Wiem, że robił wszystko, żeby tu być. Byliśmy w stałym kontakcie. No, udało się, powiem uf.
Dokładnie. Jeśli chodzi o samo spotkanie, to było ono momentami dosyć wyrównane. Trudny rywal, udało się go na szczęście pokonać, choć niestety bez bonusa.
No niestety, ale cieszymy się ze zwycięstwa, bo wiemy, że no, ciągle jesteśmy osłabieni. Dużo u nas młodzieży w zespole, <clears throat> także cieszymy się z tych dwóch punktów, aczkolwiek mamy świadomość, że no bonus był blisko. Nie udało się niestety, ale jeszcze powalczymy.
Na torze dzisiaj zaprezentował się Mikkel Andersen, nasz nowy zawodnik. Czy trener jest zadowolony z jego występu, wręcz może nawet dumny?
Jestem zadowolony, oczywiście przywiózł ważny punkt. Pamiętajmy, że to jest 16-letni chłopiec, który debiutował dzisiaj w najlepszej lidze świata przed wspaniałą naszą publicznością, przed pełnym stadionem i na pewno było to dla niego duże emocjonalne wyzwanie, ale przywiózł ważne punkty. Wiem, że jest bardzo ambitny, więc sam z siebie pewnie nie jest zadowolony, pewnie wolałby więcej, ale spokojnie podchodzimy do tematu.